Deweloperska TV. Nie kupuj mieszkania bez oglądania.
Marta Politowicz, Echo Investment, kierownik biura sprzedaży w Poznaniu.
Proszę powiedzieć, jakie inwestycje obecnie promujecie?
Na targach promujemy kilka naszych inwestycji mieszkaniowych. Kontynuujemy sprzedaż i realizację inwestycji wcześniej rozpoczętych na Naramowicach, Małe Naramowice pod Klonami, domy szeregowe, osiedle Jaśminowe, również na Naramowicach, Kasztanowa Aleja Grunwald i premiera naszej inwestycji Park Sowińskiego.
A skąd taki wybór lokalizacji?
Lokalizacje, które proponujemy w tym momencie, to jest próba pogodzenia ofert nieco tańszych na Naramowicach i ofert być może dla osób bardziej wymagających bądź chcących mieszkać bliżej centrum. I to są właśnie inwestycje na Grunwaldzie, czyli Kasztanowa Aleja i Park Sowińskiego. Naramowice mają charakter osiedli rodzinnych bądź mieszkań kupowanych w programie Mieszkanie dla Młodych, czyli tych pierwszych mieszkań.
A czym wasze inwestycje wyróżniają się na tle innych?
Dbałością o detale, dbałością o jakość, z wyjątkowym podejściem do każdego klienta. Tym staramy się wyróżniać i dbać przede wszystkim o to, żeby klienci, którzy zdecydują się na zakup mieszkania u nas, wracali do nas i faktycznie takie zjawisko ma miejsce. Mamy bardzo duży wskaźnik klientów wiernych, czyli powracających, tym samym bonusujemy tych klientów, proponując im zawsze nieco bardziej atrakcyjne warunki z racji tego, że pozostają przy naszej firmie.
A proszę powiedzieć, o co pytają dzisiaj tutaj na targach potencjalni klienci?
Można podzielić te pytania na kilka grup. Oczywiście program Mieszkanie dla Młodych. Dodatkowo jest inna grupa klientów poszukujących mieszkań inwestycyjnych, domów szeregowych, bo również na targach faktycznie jest dość, dość spora oferta, czy to domków, czy działek. Już dla każdego znajdzie się w naszej ofercie coś miłego.
Proszę w takim razie powiedzieć, gdzie mieści się wasze biuro sprzedaży?
W tym momencie mamy dwa biura sprzedaży. Główne biuro na Naramowicach przy ulicy Rubież 14, kolejne biuro przy inwestycji Kasztanowa Aleja w budynku zrealizowanym ulica Wojskowa 5, lokal 66. W przygotowaniu jest kolejne biuro, które będzie przy inwestycji Park Sowińskiego, czyli to będzie ulica Sowińskiego, ulica Słoneczna. I myślę, że w ostatnim kwartale tego roku będzie otwarte czwarte biuro przy inwestycji Osiedle Jaśminowe i to będzie już w tym projekcie w ostatniej fazie realizacji, czyli w mieszkaniu.